Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drogich widzów, drodzy Państwo, jeszcze raz więcej. Wszystkich witam, oczywiście jeśli jeszcze tego nie robisz, to oczywiście zostaw subskrypcję, łapkę w górę, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka, no i oczywiście do udostępnienia tego filmu. Także no cóż, dziś będzie przycinanie anturium, które praktycznie jest chore, także pozbywamy się niedogodności. Także no cóż, zapraszam do oglądania, bo będzie się działo. Także zaczynamy od przycięcia naszego anturium. Oczywiście pamiętajmy, żeby to mniej więcej od dołu takie liście usuwamy. Także jak tu zauważycie jakieś takie zmiany, to po prostu obcinacie o mniej więcej, jak to widzieliście, w ten sposób. Tu oczywiście są zdrowe liście. Tu mamy takiego jednego gagatka. Także to tak musimy kolejny. Oczywiście film będzie dosyć krótki. Także zaczynamy od cięcia. Kurde. Nie mogę niestety. Jakieś takie gówno. No zobaczcie, nawet jest przekwitły kwiat, którego się ciężko pozbyć. Może ja tą doniczkę wezmę i ją przesunę tu. Będzie oczywiście wygodniej. Także zaczynamy od cięcia tych niedoskonałości. Dobra. Tu widzę, że są zdrowe liście. Ten jest chory. Ten jest chory. Reszta liści są w miarę w dobrym stanie. Ten może zachorować, ale wątpię. Zobaczmy ten. Tak to się prezentuje, jeśli chodzi o anturium. Tu już usuwamy pędy pojedyncze.
Tu jak widzicie są też małe pędy, które rosną, tak? Tak to się prezentuje, także urywamy te stare pędy. Jak widzicie, tu jest oczywiście pomarańcz, nie pomarańcz, przepraszam, cytryna. Też jest inne podłoże. Troszkę. W innym podłożu jest to anturium, także będzie tak zwane przesadzanie anturium, także oczekujcie na odcinek, bo będzie się e, działo, jeśli chodzi o przesadzanie anturium. Także dalej usuwamy te stare e, mniej więcej pędy. Jak widzicie, jest pełno tak zwanych muszek, także to musimy koniecznie usunąć. Czuć, że śmierdzi podłoże, także będzie do e, wymienienia to podłoże, także spokojnie będzie wszystko opanowane. Dobra. I tak to się mniej więcej na razie prezentuje. Także to już tam jest nieważne. Pozbieramy to. Dobrze. Tak to wygląda. I tak się prezentuje anturium. Po usunięciu zbędnych rzeczy, zbędnych takich materiałów, takich suchych. To jak widzimy jest jakaś korzenie chyba jest, tak dobrze mi się wydaje. Tak, to jest korzeń, także to będzie przesadzone. Także no cóż, ostatecznie rzecz biorąc, drodzy Państwo, drodzy widzowie, tak się mniej więcej prezentuje anturium. Tu jak widzimy już powoli przekwita. No już właśnie przekwit <laughs> kwiat niestety. Ale no cóż, jeśli chodzi o przekwitłe kwiaty, to oczywiście musimy je usunąć. Momencik. Momencik. O. Dobra, teraz tak. No i obecnie anturium tak wygląda. Także mam nadzieję, że będziecie z tego jakieś wnioski wyciągać, żeby po prostu takie anturium nie przelewać, czy coś takiego mniej więcej robić, jak tu mniej więcej widzimy plamy, czy coś takiego. Teraz tak na szybko, na krótko pokażę Wam też moją pachirę. Nie wiem, czy jest moja, czy to jest mamy, to wszystko jedno. Tu oczywiście jest syngonium. Takie blade. No ale jeszcze żyje, tak? Grudnik, jak widzicie, w tragicznym stanie, jeśli chodzi o to. To jak widzicie, mamy też storczyk, który zakwitł, ten rozmnożony storczyk oczywiście, ten rozmnożony, tak, tak. I tu mamy ten fikus, co był kupiony kiedyś w Biedronce. Tu mamy też Sanseverię, która kiedyś była kupiona w Netto. No niestety nadal płaczę za tym Netto, że nie ma go u mnie już.
Ale kuźwa, co zrobić, nie? No niestety, to już pewnie nie wróci. Niestety, tak to wygląda. Dobrze. Także oczywiście tyle z mojej strony, a ja oczywiście się z wami żegnam, także zobaczymy do kolejnych materiałów ogrodniczych, także na razie. No i oczywiście pozdrawiam.